Howard Phillips Lovecraft. Opowiadanie pod tytułem Z zaświatów. Zmiana, jaka zaszła w moim najlepszym przyjacielu, Crawfordzie Tillinghastie, była straszliwa ponad wszelkie wyobrażenie. Nie widziałem go od dwóch i pół miesiąca, kiedy to oznajmił był mi, w jakim kierunku zmierzają jego badania fizyczne i metafizyczne, a gdy ja dałem wyraz swojemu zaniepokojeniu, niemal przerażeniu, wypędził mnie z domu i laboratorium w fanatycznym niemal szale. Wiedziałem, że obecnie spędza czas głównie na poddaszu, gdzie mieści się jego laboratorium, zamknięty z tą przeklętą maszyną elektryczną, prawie nic nie jedząc i nie dopuszczając do siebie nawet służących. Lecz nie sądziłem, że tak krótki czas, zaledwie dziesięć tygodni, jest w stanie zmienić i oszpecić człowieka do takiego stopnia. Widok wychudzonego, a niegdyś postawnego mężczyzny nie należy do najprzyjemniejszych. A jeszcze gorzej, gdy cała ta obwisła skóra żółknie lub szarzeje, oczy otoczone ciemnymi obwódkami zapadają się i błyszczą niesamowicie. Na czoło występują żyły i głębokie bruzdy, a ręce zaczynają drżeć. Gdy dodać obrzydliwe zapuszczenie, wielki nieład w ubiorze, ciemne, gęste włosy, rosnące samopas i posiwiałe przy skórze, zaniedbaną, śnieżno-białą brodę na niegdyś gładko ogolonej twarzy, efekt końcowy jest dość wstrząsający. Tak właśnie prezentował się Crawford Tillinghast tego wieczora, gdy na wpół zrozumiała wiadomość przywiodła mnie pod jego drzwi po tygodniach wygnania. Taki upiór wpuścił mnie do środka ze świecą w dłoni i obejrzał się trwożliwie przez ramię, jakby w obawie przed tym, co niewidzialne w tym starożytnym, samotnym domu na tyłach Benevolent Street. To, że Crawford Tillinghast porwał się niegdyś na studiowanie nauk ścisłych i filozofii, było sporym błędem. Takie sprawy należy pozostawić badaczom zimnym i bezdusznym, ponieważ człowiekowi serca i czynu oferują same tragiczne alternatywy. Rozpacz, jeśli jego poszukiwania spalą na panewce, i niewyobrażalną, niewysłowioną grozę, jeśli mu się powiedzie. Tillinghast już raz padł ofiarą porażki, samotny i melancholijny, ale teraz wiedziałem, trawiony własnymi lękami, że padł ofiarą sukcesu.
Istotnie ostrzegałem go dziesięć tygodni temu, gdy tryskał opowieściami o odkryciu, którego miał lada moment dokonać, zgodnie ze swymi przeczuciami. Wtedy był zarumieniony i podekscytowany, przemawiał głosem podniesionym i nienaturalnym, ale nieodmiennie pedantycznym. Cóż my wiemy, mówił wtedy, o świecie i wszechświecie wokół nas. Sposobów zdobywania bodźców mamy niedorzecznie mało, a nasze pojęcie o otaczających nas przedmiotach jest niezmiernie zawężone. Widzimy je tak, jak pozwala nam na to nasza konstrukcja i nie możemy w pełni poznać ich absolutnej natury. Z naszymi pięcioma wątłymi zmysłami udajemy, że pojmujemy nieskończenie złożony kosmos. Tymczasem istoty o szerszym, silniejszym lub odmiennym zakresie zmysłów mogą nie tylko zupełnie inaczej postrzegać rzeczy, które my postrzegamy, ale mogą też postrzegać i zgłębiać całe światy materii, energii i życia, które znajdują się na wyciągnięcie ręki, a jednak nigdy nie zostaną wykryte zmysłami, które posiadamy my. Zawsze wierzyłem, że takie dziwne, niedostępne światy istnieją tuż pod naszym nosem i teraz wierzę, że znalazłem sposób, żeby przekroczyć tę granicę. Nie żartuję. W ciągu dwudziestu czterech godzin ta stojąca przy stole maszyna wytworzy fale wpływające na nierozpoznane organy zmysłów, które posiadamy w formie szczątkowej lub zalążkowej. Te fale otworzą przed nami perspektywy nieznane dotąd człowiekowi i kilka nieznanych wszelkim innym formom tego, co rozumiemy pod pojęciem bytów organicznych. Zobaczymy to, od czego psy wyją po nocach i to, na co koty strzygą uszami z nastaniem północy. Zobaczymy wszystko to i wiele innych rzeczy, których żadnej innej żywej istocie nie było dane zobaczyć. Przeskoczymy czas, przestrzeń i wymiary i nie wykonując żadnego ruchu fizycznego, zajrzymy na samo dno stworzenia. Na te słowa upomniałem go, bowiem znałem Tillinghasta na tyle dobrze, że byłem zaniepokojony, a nie rozbawiony. On jednakże wpadł w szał i wyrzucił mnie z domu. Teraz spowodował nim nie mniejszy szał, lecz pragnienie rozmowy było silniejsze od urazy. Wtedy bazgrołami, które ledwie byłem w stanie odczytać, wystosował do mnie władczy list. Jak tylko przekroczyłem próg domu przyjaciela, który tak nagle przeistoczył się w roztrzęsionego gargulca, udzielił mi się strach, który zdawał się czaić po kątach. Słowa i przekonania wypowiedziane dziesięć tygodni temu znalazły ucieleśnienie gdzieś w ciemnościach za niewielkim kręgiem światła świecy, a pusty, odmieniony głos mojego gospodarza przyprawiał mnie o mdłości.
Żałowałem, że w pobliżu nie ma żadnych służących i nie spodobało mi się, gdy usłyszałem, że wszyscy odeszli trzy dni wcześniej. Wydawało mi się dziwne, że nawet wiekowy Gregory opuścił swojego pana, nic o tym nie wspominając tak staremu przyjacielowi jak ja. To on był źródłem wszelkich informacji, jakie miałem o Tillinghastie po tym, jak zostałem przepędzony w przypływie szału. Wkrótce jednak wszystkie moje lęki ustąpiły miejsca narastającej ciekawości i fascynacji. Mogłem się jedynie domyślać, czego Crawford Tillinghast chciał ode mnie obecnie, ale nie wątpiłem, że doszedł do jakiejś wielkiej tajemnicy bądź odkrycia. Kiedyś oprotestowałem jego nienaturalny pociąg do tego, co nie do pomyślenia. Teraz, gdy najwyraźniej do pewnego stopnia mu się powiodło, niemal podzielałem jego entuzjazm, jakkolwiek strasznymi okazały się koszty, które poniósł. Wyglądało na to, że prąd został odłączony, a gdy spytałem o to mego przewodnika, oznajmił mi, że są po temu konkretne powody. To byłoby za wiele, nie odważyłbym się. Nie przestawał mamrotać. Ten nowy zwyczaj mamrotania zwrócił moją szczególną uwagę, bo Tillinghast nie miał zwyczaju mówić sam do siebie. Weszliśmy do laboratorium na poddaszu, gdzie dostrzegłem tę plugawą machinę elektryczną, jarzącą się niezdrowym, ponurym, fioletowym blaskiem. Podłączona była do potężnej baterii chemicznej, ale zdawała się nie czerpać z niej prądu, gdyż pamiętałem, że w fazie eksperymentów warkotała i mruczała, gdy pracowała. Na moje pytanie Tillinghast wymamrotał, że ten permanentny blask nie jest elektryczny w żadnym zrozumiałym dla mnie znaczeniu tego słowa. Usadził mnie przy maszynie, tak że znajdowała się po mojej prawej i nacisnął włącznik gdzieś pod wieńczącym ją skupiskiem szklanych baniek. Rozległ się zwyczajowy warkot, który przerodził się w jęk i skończył buczeniem tak cichym, że zdawało się zwiastować nadejście ciszy. Tymczasem blask się wzmógł, po czym znów przygasł i przybrał blady, niesamowity kolor albo mieszankę kolorów, których nie byłem w stanie ani nazwać, ani opisać. Tillinghast obserwował mnie i zauważył zaskoczenie rysujące się na mojej twarzy. Wiesz, co to jest? Wyszeptał. To jest ultrafiolet. Zaśmiał się dziwnie, widząc moje zdziwienie.
Myślałeś, że ultrafiolet jest niewidoczny i tak jest, ale teraz możesz go zobaczyć podobnie jak wiele innych rzeczy. Posłuchaj, fale z tego urządzenia budzą w nas tysiące uśpionych zmysłów, zmysłów, które odziedziczyliśmy na drodze eonów naszej ewolucji od wolnych elektronów po organiczną ludzkość. Widziałem prawdę i zamierzam ci ją pokazać. Ciekaw jesteś, jak to będzie wyglądało? Powiem ci. Na te słowa Tillinghast usiadł dokładnie naprzeciwko mnie, zdmuchnął świecę i zaczął świdrować mnie wzrokiem. Twoje istniejące organy zmysłów, najpierw uszy, jak mi się wydaje, zaczną pochwytywać wiele sygnałów, ponieważ są blisko związane z organami uśpionymi. Potem będą inne. Słyszałeś o szyszynce? Śmieję się z durnych endokrynologów, takich samych szarlatanów i parweniuszy co Freud. Ten gruczoł to zmysłowy organ nad organy i ja to odkryłem. W istocie jest niczym wzrok i przekazuje do mózgu obrazy wizualne. Jeśli jesteś w normie, w ten właśnie sposób powinieneś pozyskać większość z nich, to znaczy większość dowodów z zaświatów. Rozejrzałem się po ogromnym poddaszu z sufitem opadającym ukośnie od południowej strony, nieznacznie rozświetlonym promieniami, których normalne oko nie jest w stanie dostrzec. Najdalsze kąty były w cieniu, a całe pomieszczenie spowijała nierealna mgła, przekłamująca jego prawdziwy wygląd i skłaniająca wyobraźnię ku symbolizmowi i fantazmatom. W czasie, gdy Tillinghast milczał, ja wyobrażałem sobie siebie samego w jakiejś olbrzymiej i nieprawdopodobnej świątyni dawno pomarłych bogów, niewyraźnej budowli składającej się z niezliczonej liczby czarnych kamiennych kolumn, sięgających od podłogi z wilgotnych płyt, aż po jakieś chmurne wysokości, gdzie mój wzrok już nie sięgał. Obraz ten przez pewien czas był bardzo wyraźny, ale stopniowo ustąpił o wiele straszniejszemu wrażeniu, mianowicie kompletnej, absolutnej samotności w jakiejś nieskończonej, ślepej i głuchej przestrzeni. Zdawało mi się, że otacza mnie pustka i nic poza tym, i zdjął mnie dziecinny lęk, więc z kieszeni na biodrze dobyłem rewolwer, który zawsze nosiłem po zmroku od tamtej nocy, gdy zostałem napadnięty w East Providence. I wtem z najdalszych dali popłynął dźwięk. Był nieskończenie nikły, delikatnie rozwibrowany i niewątpliwie muzyczny, ale miał w sobie jakąś niedoścignioną dzikość, która sprawiała, że każde jego uderzenie było niczym łagodna tortura, której poddawane było całe moje ciało.
Odnosiłem podobne wrażenie jak to, gdy niechcący potrze się okruszone szkło. Jednocześnie nastąpiło coś w rodzaju zimnego przeciągu, który zdawał się owiewać mnie z kierunku, z którego dochodził ów odległy dźwięk. Gdy czekałem, wstrzymując oddech, wydawało mi się, że zarówno dźwięk, jak i wiatr wzmagają się. Odniosło to taki skutek, że nabrałem dziwnego przekonania, iż jestem przywiązany do torów, a w moją stronę zbliża się gigantyczna lokomotywa. Zacząłem rozmawiać z Tillinghastem i wszystkie te niecodzienne wrażenia od razu ustały. Widziałem tylko jego świecącą maszynę i mroczne wnętrze mieszkania. Tillinghast uśmiechnął się obrzydliwie na widok rewolweru, który wyjąłem niemal odruchowo, ale po jego minie widziałem, że widział i słyszał tyle co ja, o ile nie dużo więcej. Szeptem zrelacjonowałem mu, czego doświadczyłem, a on polecił mi zachować możliwie jak największą ciszę i otwartość umysłu. Nie ruszaj się, ostrzegał, ponieważ w tych promieniach możemy nie tylko widzieć, ale też być widziani. Powiedziałem ci, że służący odeszli, ale nie powiedziałem jak. To ta durna gospodyni. To ona włączyła światło na dole, choć ostrzegałem ją, żeby tego nie robiła, a druty wychwyciły wibracje sympatyczne. To musiało być przerażające. Słyszałem krzyki aż tutaj, pomimo wszystkiego, co widziałem i słyszałem z innych kierunków. A później okropnie było znajdować te sterty pustych ubrań porozrzucane po całym domu. Ubrania pani Updike leżały nieopodal włącznika na korytarzu na dole. Stąd też wiem, że to jej sprawka. Dopadło wszystkich. Ale jeśli tylko nie będziemy się ruszać, jesteśmy w miarę bezpieczni. Pamiętaj, że mamy do czynienia ze straszliwym światem, w którym jesteśmy praktycznie bezbronni. Nie ruszaj się. Wstrząs, jaki wywołała ta rewelacja, w połączeniu z tym gwałtownie rzuconym rozkazem, wprawiły mnie w swego rodzaju paraliż i w mym przerażeniu umysł znów otworzył się na wrażenia, które dochodziły z, jak to określił Tillinghast, z zaświatów. Teraz znalazłem się w wirze dźwięku i ruchu, a przed oczyma miałem pomieszane obrazy. Widziałem zamazane kontury pokoju, ale z jakiegoś punktu w przestrzeni zdawała się płynąć kipiąca kolumna nierozpoznawalnych kształtów czy chmur, przenikająca przez sufit gdzieś przede mną, z prawej strony. Potem znów zdawało mi się, że widzę świątynię, ale tym razem kolumny sięgały powietrznego oceanu światła, który wypuścił jeden oślepiający promień wzdłuż trasy kolumny z chmur, którą widziałem wcześniej.
Po tym sceny zaczęły zmieniać się jak w kalejdoskopie, a w tym zalewie widoków, dźwięków i niezidentyfikowanych wrażeń zmysłowych czułem, że zaraz się rozpuszczę albo w jakiś inny sposób utracę stały stan skupienia. Pewną konkretną migawkę zapamiętam na zawsze. Przez chwilę zdawało mi się, że widzę skrawek dziwnego nocnego nieba, usianego świecącymi, wirującymi kulami, a gdy zaczęło ono zanikać, spostrzegłem, że te lśniące słońca tworzyły konstelację czy też galaktykę o konkretnym kształcie. Kształtem tym była zdeformowana twarz Crawforda Tillinghasta. Innym razem poczułem wielkie, nieożywione obiekty przesuwające się obok i czasami idące bądź płynące przez moje rzekomo stałe ciało i wydawało mi się, że widzę, jak Tillinghast patrzy na nie tak, jakby jego lepiej wyćwiczone zmysły mogły wychwycić je wizualnie. Przypomniało mi się, co mówił o szyszynce i zachodziłem w głowę, co też on widzi tym nadprzyrodzonym okiem. Nagle zorientowałem się, że wzrok w jakiś sposób mi się wyostrzył. Nad i poza świetlistym i cienistym chaosem wzniósł się obraz, który, choć niewyraźny, nosił wszelkie znamiona stałości i trwałości. Zdawał się wręcz znajomy, albowiem część niezwykła została nałożona na zwykłą, ziemską scenę, podobnie jak obraz kinowy może być rzucony na wymalowaną kurtynę w teatrze. Ujrzałem laboratorium na poddaszu, maszynę elektryczną i nieprzyjemną postać Tillinghasta naprzeciwko. Ale cała przestrzeń niezajęta znanymi obiektami materialnymi była również pełna. Nieopisane kształty, zarówno ożywione, jak i nie, były przemieszane w obrzydliwym nieładzie, a obok każdej znajomej rzeczy znajdowały się całe światy obcych, nieznanych jednostek. Wydawało się też, że wszystkie znane rzeczy wchodziły w skład rzeczy innych, nieznanych i na odwrót. Wśród obiektów ożywionych znajdowały się przede wszystkim wielkie, atramentowe, galaretowate potworności, które drżały chybotliwie do taktu z wibracjami maszyny. Występowały w olbrzymiej liczbie i ku własnemu przerażeniu odkryłem, że one na siebie zachodzą, że są półpłynne i zdolne do przenikania się nawzajem oraz przez obiekty, które nam wydają się stałe.
Były w ciągłym ruchu, zdawały się wciąż kręcić tu i tam z jakimś niecnym zamiarem. Czasem zdawało się, że jedna pożera drugą, atakuje ofiarę i w mgnieniu oka ją unicestwia. Z drżeniem serca uzmysłowiłem sobie, co unicestwiło nieszczęsnych służących i nie mogłem pozbyć się tej myśli, starając się dostrzec inne cechy do tej pory niewidocznego świata, który objawił się wokół nas. Jednak Tillinghast obserwował mnie uważnie i nie przestawał mówić. Widzisz je? Widzisz? Widzisz rzeczy, które unoszą się i opadają wokół ciebie i przez ciebie w każdej chwili twojego życia? Widzisz istoty, które tworzą to, co ludzie nazywają czystym powietrzem i bezchmurnym niebem? Czyż nie udało mi się przerwać tej zapory? Czyż nie pokazałem ci światów, których nie widział nikt z żyjących? Słyszałem, jak krzyczy ponad przeraźliwym chaosem i spojrzałem w oszalałą twarz, przysuniętą chamsko tuż obok mojej. Jego oczy były jak otchłanie ognia, wpijały się we mnie z wyrazem, w którym teraz rozpoznałem bezbrzeżną nienawiść. Maszyna buczała obrzydliwie. Myślisz, że to te plączące się stwory wykończyły służących? Głupcze, one są nieszkodliwe. Ale służących nie ma, nieprawdaż? Próbowałeś mnie powstrzymać, zniechęcałeś mnie, podczas gdy ja potrzebowałem każdego, nawet najmniejszego słówka zachęty. Lękałeś się kosmicznej prawdy, ty przeklęty tchórzu, ale teraz cię mam. Co zabiło służących? Co sprawiło, że krzyczeli tak głośno? Nie wiesz co? Wkrótce się dowiesz. Spójrz na mnie, słuchaj, co mówię. Naprawdę myślisz, że istnieją rzeczy takie jak czas i wielkość? Sądzisz, że forma czy materia naprawdę istnieją? Powiadam ci, zszedłem do głębin, których twój mózg nawet nie jest w stanie sobie wyobrazić. Widziałem to, co poza granicami nieskończoności i sprowadziłem demony z gwiazd. Ujarzmiłem cienie kroczące od świata do świata, by siać śmierć i szaleństwo. Przestrzeń należy do mnie, słyszysz? Ścigają mnie teraz pewne rzeczy, rzeczy, które pożerają i rozpuszczają, ale ja wiem, jak ich unikać. To ciebie dostaną tak samo, jak dostały służących. Czyżby szanowny pan się wzdrygnął? Powiedziałem wszak, że ruszać się jest niebezpiecznie. Jak do tej pory zdołałem cię ochronić, nakazując ci zachować bezruch. Chroniłem cię, żebyś więcej zobaczył i wysłuchał mnie. Gdybyś się poruszył, dopadłyby cię już dawno. Nie martw się, nie skrzywdzą cię. Służących też nie skrzywdziły, to ich widok sprawił, że biedacy zaczęli tak krzyczeć.
Moi pupile nie należą do zbyt ładnych, bo pochodzą z miejsc, z których standardy estetyczne są bardzo odmienne. Dezintegracja jest zupełnie bezbolesna, zapewniam cię, ale chcę, żebyś je zobaczył. Ja sam już je prawie widziałem, wiedziałem jednak, kiedy się zatrzymać. Nie jesteś ciekawy? Zawsze wiedziałem, że żaden z ciebie naukowiec. Drżysz, co? Drżysz z niecierpliwości, żeby zobaczyć najważniejsze z moich odkryć? Więc czemu się nie poruszysz? Zmęczony? Nie martw się, przyjacielu, albowiem one nadchodzą. Spójrz, spójrz, a niech cię spójrz! Tuż za twoim lewym ramieniem. Reszta, która pozostała mi do opowiedzenia, jest bardzo krótka i może być wam znana z doniesień prasowych. Policja usłyszała strzał w wiekowym domu Tillinghasta i tu nas zastała. Tillinghasta martwego, mnie nieprzytomnego. Zatrzymano mnie, ponieważ rewolwer znajdował się w mojej dłoni, ale wypuszczono trzy godziny później, gdy stwierdzono, że Tillinghasta wykończyła apopleksja, a strzał mój skierowany był w obrzydliwą maszynę roztrzaskaną na podłodze laboratorium. Z tego, co widziałem, nie zeznałem im zbyt wiele, bo miałem obawy, że lekarz sądowy okaże się sceptykiem, ale z wymijających zarysów, które przedstawiłem, stwierdził on, że bez wątpienia zostałem zahipnotyzowany przez tego mściwego nikczemnika. Chciałbym móc w to wierzyć. Pomogłoby mi to na zszargane nerwy i pozwoliło nie myśleć o powietrzu wokół i niebie nade mną. Nigdy nie czuję się ani sam, ani bezpieczny, a gdy odczuwam zmęczenie, czasem odnoszę straszliwe wrażenie, że jestem prześladowany. Tym, co nie pozwala mi wierzyć w słowa doktora, jest jeden prosty fakt. To, że policja nigdy nie znalazła ciał służących, których według oficjalnej wersji zamordował Crawford Tillinghast.